Mieszkam w małym miasteczku w stanie Nowy Jork. Każdego wieczoru chodzę do mojej gównianej pracy na stacji benzynowej i do domu każdego ranka. Od czasu do czasu mam szczęście zobaczyć wschód słońca, zanim zemdleję w łóżku w moim maleńkim mieszkaniu. To moja rutyna od lat, ale wczoraj stało się coś dziwnego, gdy szedłem do domu. Nie było nikogo innego na ulicy, co jest dość typowe o czwartej nad ranem, a tuż po wyjściu ze stacji benzynowej usłyszałem za sobą miękkie uderzenie. Zaskoczony obróciłem się, tylko po to, by zobaczyć małą, skórzaną książkę spoczywającą na chodniku i tak jak oczekiwałem, nikogo innego w zasięgu wzroku. Jak już ustaliłem, moje życie jest dość nudne, a ja jestem ciekawski, więc podniosłem tajemniczą książkę i otworzyłem ją na losowej stronie. Dość szybko odkryłem, że to dziennik i postanowiłem zabrać go ze sobą do domu. W najlepszym wypadku mógłbym go odzyskać dla jego właściciela lub przynajmniej wścibić się w czyjeś sprawy. Ale pozwólcie, że powiem wam, że ta rzecz była naprawdę niezła. Zaczynam myśleć, że to był czyjś projekt kreatywnego pisania albo nawet jakiś bardzo wyszukany żart. Może ktoś zobaczył mnie idącego samotnie i zrzucił go z dachu lub przez okno, a nie po prostu magicznie pojawił się, jak głupio myślałem na początku. Ale chciałem się tym z kimś podzielić i to wydaje mi się naprawdę dobrym miejscem, więc może dla kogoś z was zabrzmi to znajomo. dwunastego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. To był dzień Prima Aprilis. Szczerze mówiąc, na początku myślałem, że wszyscy sobie ze mnie żartują, ale jeśli tak, to są niesamowicie oddani temu kawałowi. Bo od tamtej pory nie widziałem innej żywej istoty. Obudziłem się pierwszego kwietnia i poszedłem na stację benzynową po paczkę fajek i kanapkę na śniadanie w drodze do pracy. Nie sądziłem, że dzieje się coś dziwnego, dopóki nie otworzyłem drzwi i nie zastałem, no nikogo. Sklep był pusty, półki były zaopatrzone, jedzenie gotowało się, ale nikt nie był w pobliżu. Czekałem kilka minut, zanim doszedłem do wniosku, że musieli mieć jakiś nagły wypadek. O tej porze dnia zwykle był tylko ten jeden dzieciak na służbie, więc gdyby wyszedł, miejsce byłoby puste. Wzruszyłem ramionami, wziąłem rzeczy, których potrzebowałem i zostawiłem pieniądze na ladzie.
Kilka minut później czekałem na autobus, który miał mnie zabrać na resztę drogi do pracy. Przed tym wszystkim pracowałem w firmie ubezpieczeniowej. Tylko że autobus nigdy nie przyjeżdżał, tak samo jak nie pojawił się żaden z innych ludzi, z którymi zwykle rozmawiałem podczas czekania. Żadnego szalonego Marvina, pracownika budowlanego, żadnych aktualizacji od Darcy na temat jej paskudnego rozwodu. Nawet prawie przegapiłem falę plotek z koledżu od tego typa z bractwa. Jak on miał na imię? Chyba Kyle. To chyba teraz nie ma znaczenia. Po chwili poddałem się i zadzwoniłem do pracy, żeby powiedzieć, że się spóźnię, jednak nikt nie odebrał. Wtedy zacząłem iść na piechotę do pracy. Było to tylko około pięciu mil. Nie wiem, dlaczego tak długo zajęło mi zauważenie kompletnego braku ruchu i prawie całkowitej ciszy. Byłem w odległości kilku mil od drogi przelotowej. Jak to możliwe, że nie było hałasu drogowego? Do diabła, nie było nawet żadnych ptaków. Nic poza sporadycznym szelestem liści na wietrze. Możecie już pewnie powiedzieć, co działo się przez resztę tego pierwszego dnia. Moje zmieszanie przerodziło się w panikę, gdy okazało się, że w pracy jest tak samo pusto jak wszędzie indziej. Próbowałem dzwonić do rodziny, przyjaciół, do diabła, nawet do lokalnych firm. Po prostu zdesperowany, aby usłyszeć głos innej istoty ludzkiej. Na nic się to zdało. I tak już zostało do dziś. Codziennie budzę się i idę na stację benzynową. Jedzenie nadal tam jest, nie jest zgniłe ani nic. Nie wiem, kto je ciągle przyrządza, ale przynajmniej nie będę głodował. Moje pisanie w tym czymś pomoże mi zachować zdrowy rozsądek. Zastanawiam się, czy ktoś w moim budynku ma Xboxa albo coś takiego. Nigdy nie przepadałem za takimi rzeczami, ale naprawdę cholernie się nudzę, a prąd wciąż jest włączony, więc równie dobrze mogę spróbować. trzynastego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. Trochę mi zajęło, żeby to sobie uświadomić, ale słońce się nie rusza. Na zewnątrz jest wieczny zmierzch. Mój zegarek nadal działa, więc mogę nadal śledzić czas, ale to kolejna rzecz do dodania do listy dziwnego gówna, które się dzieje. Ukradłem klucze główne z głównego biura i włamałem się do kilku innych mieszkań w moim budynku. Oczywiście wszystkie były puste, ale faktycznie znalazłem Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Nie chciał się włączyć, miał tylko migający czerwony pierścień wokół przycisku zasilania. Cóż, chyba obejrzę jeszcze raz Władcę Pierścieni.
dwudziestego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. Nie mogę tu dłużej zostać, bo stracę zmysły. Wpadnę jeszcze raz na magiczną stację benzynową, żeby uzupełnić zapasy, a potem stąd spierdalam. Niektórzy z moich sąsiadów mieli samochody. Znalazłem komplet kluczy do Toyoty w jednym z mieszkań. Po prostu uderzę w guzik alarmowy, aby zobaczyć, który to jest. Nigdy nie nauczyłem się prowadzić, ale no jak trudne to może być. Będę aktualizował, gdy zatrzymam się na odpoczynek. Aktualizacja. Wciskanie guzika alarmowego to był naprawdę zły pomysł, bo coś go usłyszało. Ledwo usłyszałem pierwsze trąbienie, kiedy zaczął się krzyk. Przeszywający i pusty w tym samym czasie, musiałem zakryć uszy i upuściłem kluczyki w mojej panice. W tej chwili schowałem się na stacji benzynowej. Usłyszałem coś, coś dużego, biegnącego w stronę mojego budynku mieszkalnego. Ale brzmiało to dziwnie. Kroki były ciężkie, ale ostro brzmiące, jakby ktoś przywiązał sobie do stóp talerze obiadowe. Czy to ma sens? Raczej nie ma. dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. W normalnych warunkach ciężko jest spać na podłodze stacji benzynowej. Na początku problemem był dźwięk odległego alarmu samochodowego, ale potem przyszło rozdzieranie metalu i rozbijanie szkła. Cisza, która potem nastąpiła, była tylko chwilowa. Potem znów pojawił się krzyk, a następnie płacz. Jak zawodzenie zaniedbanego niemowlęcia. Nie wiem, co mnie do tego skłoniło, ale zerknąłem na zewnątrz. Był odległy, ale wyraźny. Porcelanowa lalka stojąca na wysokości co najmniej piętnastu stóp, ubrana w resztki czegoś, co kiedyś musiało być falbaniastą sukienką z potarganymi włosami przylegającymi w kawałkach do na wpół łysej, białej skóry głowy. Szamotała się niemrawo, niemal bez celu, po czym jej głowa pękła w moim kierunku ze słyszalnym nawet z daleka trzaskiem. Połowa twarzy zniknęła, odsłaniając puste, czarne wnętrze. Jedno pozbawione życia czarne oko patrzyło w moją stronę. Oddech uwiązł mi w gardle i schowałem się z powrotem za ladą. Nie widziało mnie. Wiem, że nie widziało. Ale zbliża się. Powoli, w ciągu kilku godzin, które upłynęły od jego pojawienia się na ulicy. Zapach uderzył niedawno. Coś jak gnijące mięso, które ktoś próbował zamaskować kwiecistymi perfumami.
Mój zegarek wskazuje, że jest koło czwartej. Jestem pewien, że to coś wie, gdzie jestem. Stukot kroków zatrzymał się tuż przed stacją godzinę temu i od tamtej pory nie ruszył się z miejsca. Zapach jest wystarczający, aby moje oczy łzawiły. Po prostu zaszyję się tutaj i spróbuję to przeczekać. Może to coś się znudzi. dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dziewiątego. Minęły dwadzieścia cztery godziny, a on nadal tam jest. Potrzebuję jedzenia i wody, muszę się wysikać. Nie mogę iść nigdzie, gdzie nie będzie zasłaniała mnie ta pieprzona lada. Jestem coraz bardziej zdesperowany, a rzecz wydawała się powolna. Mam na myśli, że zajęło jej to godziny, aby meandrować ulicę, prawda? Jak szybkie to coś może być? Będę uciekał do mojego budynku mieszkalnego. Pamiętam, gdzie znalazłem inny zestaw kluczy do samochodu. Muszę tylko znaleźć samochód i szybko się wydostać. Życzcie mi powodzenia. Niedługo kolejne aktualizacje. I to wszystko. Witam z powrotem u mnie w dwa tysiące dwudziestym drugim. To wszystko, co napisał ten facet. Jak już mówiłem, jestem pewien, że ktoś sobie ze mnie pogrywa. Chociaż dopiero teraz zauważyłem, jak cicho jest na zewnątrz, a słońce wydaje się strasznie niskie jak na tę porę dnia. Może po prostu potrzebuję snu. To pewnie tylko dziennik mnie tak lekko przeraził. <laughs> Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord. Wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.